Nie, nie było problemu, żeby wziąć udział w tej akcji. Wręcz przeciwnie, nawet myślę, że takie akcje są po prostu wskazane w zakładach karnych.
Chodzi tutaj o akcję, w której użyto takich narzędzi.
Nożyczki to jeden z elementów niebezpiecznych, do których osadzeni normalnie podczas dni nie mają dostępu. Tylko w czasie zajęć mogą z nich korzystać pod nadzorem funkcjonariusza.
Efekt tych prac można było oglądać podczas kiermaszu zorganizowanego w Bielskim Urzędzie Miejskim. Tutaj, wspierając Bielski Szpital Pediatryczny, dostać można było ozdoby przygotowane przez osadzonych w areszcie śledczym w Bielsku-Białej.
Tak cudownie się złożyło, że areszt śledczy, dowiedziawszy się, że działa taka fundacja na rzecz szpitala pediatrycznego, sam wyszedł z inicjatywą, że osadzeni przygotują stosowne świąteczne ozdoby i wszystkie zyski z tej sprzedaży przeznaczymy na salę operacyjną szpitala pediatrycznego.
A tu jeszcze wszystkie pieniążki przeznaczone są na dzieci.
A co pani przedstawiacie?
My jesteśmy z aresztu śledczego z Bielska Białej.
Pracujemy w służbie więziennej. Ja jestem psychologiem, koleżanka jest wychowawczynią.
To już nasza druga akcja, druga edycja. W zeszłym roku pomagaliśmy dzieciom z domu dziecka. W tym roku nawiązaliśmy współpracę z Fundacją Razem dla Dzieci. Dzięki temu osadzeni mogą pomagać dzieciom ze szpitala pediatrycznego. Wykonali ozdoby, wykonali jajka, króliki, koszyki. Zostało to przekazane na rzecz fundacji. W dniu dzisiejszym sprzedajemy to na kiermaszu wielkanocnym. Wszystkie zebrane środki zostaną przekazane na rzecz szpitala pediatrycznego.
Prócz pięknego celu, akcja i zajęcia z nią związane mają także ważną funkcję w resocjalizacji osadzonych.
No bo dają tutaj dużą, dużą możliwość odskoczni osadzonym, którzy po prostu, przynajmniej według mnie, takiej odskoczni potrzebują.
Te zajęcia, które odbywały się w ramach programu readaptacyjnego, to element resocjalizacji, to sposób na zajęcie konstruktywne czasu, którego osoby pozbawione wolności mają bardzo dużo, ale też sposób na zmianę ich postaw i zachowań w czasie tego procesu terapeutycznego, bo arteterapia to między innymi terapia, osadzeni mogli bardziej wnikliwie przyjrzeć się sami sobie.
Duże ma znaczenie dla nas wszystkich tutaj osadzonych, bo też wiadomo, no każdy kurczę dużo rzeczy zrozumiał i chce jak najszybciej opuścić ten zakład, nie?
Tak, mają wpływ na to, że człowiek całkiem inaczej spostrzega po prostu odbywanie tej kary tutaj i czuje, że jest tu w jakiś sposób potrzebny innym osobom. Nie tylko to, że jest tutaj za karę, którą odbywa, ale również, że jakoś ten czas może spożytkować pożytecznie.
Warsztaty odbywają się w takich pomieszczeniach. Prowadzone są tutaj także inne zajęcia, które stanowią odskocznię od więziennej rzeczywistości.
Tak, jest wykorzystywana. Często mam zajęcia, to jest telewizja, jest ping-pong, Są zajęcia też szachowe, różne takie rzeczy, także to jest w dużym stopniu dla nas plus, bo też jakoś zajmujemy swój czas.
Cel charytatywny jeszcze pomógł zebrać większą ilość osób uczestniczących w tym programie. Rozeszła się wieść o tym, że są przygotowywane zajęcia, w czasie których będą tworzone przedmioty, ozdoby sprzedawane, a dochód będzie przeznaczony na rzecz dzieci przebywających w szpitalu. Osadzeni zgłaszali się sami do psychologa, chcąc uczestniczyć w tych zajęciach. Część z nich ze względów bezpieczeństwa, nie mogąc uczestniczyć w zajęciach grupowych, uczestniczyła w celach mieszkalnych. Dostali zgodę odrębną dyrektora i mogli te przedmioty przygotowywać sami.
No, podstawą było to, że jest to akcja skierowana po to, aby pomóc dzieciom w naszym tutaj szpitalu pediatrycznym w Bielsku Białej. I to było jakby motorem do tego, abym się mógł zainteresować, znaczy, że się zainteresowałem tą tutaj całą akcją.
No, dla mnie to było w jakiś tam sposób też pomoc potrzebującemu szpitalowi po prostu. Też zajęcie jakoś czasu, spożytkowanie to w dobrym kierunku i no sam fakt, że można pomóc, po prostu to jest dla mnie dużo, nie?